Siema, cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę na temat nowych kierowców, którzy boją się zacząć przygody z transportem i mają sto milionów tysięcy miliardów pytań. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, ostatnio e, pojawiło się troszkę więcej zapytań skierowanych do mnie, podejrzewam, że nie tylko do mnie, na temat różnych aspektów, w moim przypadku związanych akurat z pracą na kontenerach, ale ogólnie jak to jest, jak cofnąć pod kontener, jak załadować dwudziestki, czy trudno jest jechać, czy łatwo jest jechać. Ja rozumiem, że pojawia się dużo pytań i o tym właśnie chciałem Wam troszeczkę poopowiadać. Ja borykam się z takim problemem, że właściwie nie wiem, jak można młodemu kierowcy na to pytanie odpowiedzieć. Bo ja rozumiem, że wyobraźmy sobie, oglądasz mój odcinek, być może jesteś świeżym kierowcą, być może jesteś starym driverem, ale postaw się w sytuacji tego młodego kierowcy, który być może nawet jeszcze kierowcą nie jest, a może już jest kierowcą, ale świeżym, ma miesiąc, trzy doświadczenia. No i zastanawia się, czy praca na przykład na kontenerach jest dla niego dobrą pracą. Więc pisze do mnie przykładowo, czy do kogokolwiek innego, kogo zna w transporcie, wie, że on już jeździ, mógłby mu troszeczkę doradzić. I wychodzi pierwsze pytanie, to jak to jest jeździć na firance? I zgłasza się do kierowcy, który ma, nie wiem, piętnaście lat doświadczenia powiedzmy, czyli ani strasznie dużo, ani jakoś strasznie mało. Jakiej odpowiedzi ma oczekiwać taki kierowca? No słuchaj, no trudno, ciężko, o Jezu, o, odpuść sobie. No to żadna odpowiedź, żadna merytoryka nic ci konkretnego nie powie. Znowu odpowiedź w stylu super, świetnie, fantastycznie, mnóstwo pieniędzy, kobiety, samochody, lans, blichtr. No to też odpowiedź, której raczej nie chcielibyśmy usłyszeć. Jaką odpowiedź na takie konkretne pytanie? Jak to jest jeździć na firankach? No, no jak jest? No jest tak i tak, no jakieś można wymienić aspekty, tylko że jeżeli pytanie nie jest odpowiednio postawione, no to nie bardzo można udzielić na nie odpowiedzi. Więc moi drodzy, tutaj pierwsza sugestia, jeżeli zaczynacie pracę jako kierowca albo myślicie o tym, żeby zacząć pracę jako kierowca, to gdy już chcecie do kogoś napisać, to zebrać sobie pytania, na które chcecie faktycznie uzyskać odpowiedź i które mają sens dla Was, kiedy usłyszycie tą odpowiedź. No bo pytanie w stylu, jak to jest cofać pod kontener? Przepraszam Ciebie, kolego, który do mnie pisałeś na, na Insta, ale no ty jesteś takim super przykładem tutaj. Jak to jest cofa-, cofać pod kontener? No to jak to jest? No co, jak ja mam odpowiedzieć na to pytanie? No normalnie, no wrzucasz wsteczny i cofasz, no w sensie nie wiem, o co pytasz mnie, nie? Nie rozumiem tego pytania. Jak się cofać? No normalnie, przez lusterko patrzysz, cofasz, nie? To jest takie pytanie trudne, nie? Do powiedzenia. Jak się jeździ z kontenerami? I dla mnie osobiście jeździ się wygodnie, no ale ja mam x doświadczenia jako kierowca i ja nie mam za bardzo możliwości powiedzieć Tobie, Czy to jest łatwo, czy trudno? No, dla mnie jest łatwo, ale ja przejechałem, nie wiem, jakby tak policzył, to myślę, że za dwa miliony kilometrów ciężarówką, nie? Więc jak ja mogę powiedzieć, czy jest łatwo, czy dla mnie, dla mnie właściwie to nie jest trudne, nie? Nowości są dla mnie ciekawe, bo wprowadzają coś nowego. Na przykład tak jak poszedłem na kontenery, to dla mnie to była ciekawa praca, nowa, bo miałem możliwość sprawdzenia się w jakimś nowym aspekcie, miałem możliwość po-, pouczenia się nowych rzeczy. Ja bardzo lubię się nowych, nowych rzeczy uczyć, nie? Mm, więc jeżeli pytasz się, chcesz się dowiedzieć na przykład o tej pracy, zastanawiasz się nad pracą jako kierowca i zastanawiasz się, jaki rodzaj naczepy wybrać, to pierwsza moja odpowiedź, w ogóle jeżeli związana ma być z naczepami, no to pierwsza moja odpowiedź jest taka, że nie sugeruj się rodzajem naczepy. Oczywiście możesz, jak się rozglądasz, to tak kierowcy się fascynują jakimiś rodzajami naczep i docelowo tam dążą. Ale prawda jest taka, że to nie ma znaczenia, bo ty możesz się jarać, yy, o jaka fajna betka stoi ładna. Ty możesz się jarać naczepami, nie wiem, przykładowo wywrotkami, bo to twoja pasja jest, a finalnie okaże się, że to może nie być w ogóle robota dla ciebie. I w drugą stronę możesz, e, możesz nie lubić jakiegoś rodzaju naczep, a się może okazać, że ten rodzaj naczep jest akurat w dobrej firmie, fajnej firmie, w fajnych układach, w sam raz dla ciebie. Przykład. Ja bardzo długo jeździłem na chłodniach. Jak porozmawiasz z innymi kierowcami, to ci powiedzą, o nie, chłodnie to tu warczy, tu tego, palety, okropny zawód, ciężko zawsze, ciągle spóźniony, wie-, wiecznie, o i po gołąbku. To puknięcie to ptaszek nie dał rady e, ominąć ciężarówki. Więc e, usłyszysz dużo negatywnego, ale ja osobiście miałem tak, z paletami nie miałem problemu, bo ja palet nie woziłem na wymianę. Było kilka takich incydentów z paletami, że woziłem, ale finalnie to się kończyło tym, że były jakieś sankcje e, za wymiany. Nie to, żebym ja źle wymieniał, ale po prostu pod Biedronką na przykład zdarzało się, że potrafili dwadzieścia palet odpisać dobrych. Mniejsza o to. Więc ja finalnie nie, nie woziłem palet. Z agregatem ja się przyzwyczaiłem do pracy na agregacie, mi to mocno nie przeszkadzało. Ja nawet wolałem z agregatem jeździć, bo to wtedy szybka robota była. Ja, ja miałem tak poukładaną pracę, że jak ja wyjeżdżałem w trasę, bo ja robiłem strzały w tą i z powrotem. Jak wyjeżdżałem w poniedziałek, powie-, powiedzmy, to nie zawsze był poniedziałek, ale z początkiem tygodnia, jak wyjeżdżałem na Anglię, bo tam jeździłem, to ja przeważnie bywało już tak, że wiedziałem, z czym wracam, wiedziałem, z czym wyjeżdżam i wiedziałem, z czym być może będę wracał. Ja potrafiłem już mieć pół miesiąca do przodu przewidzianą robotę. Może nie, do, nie bezpośrednio, że wiedziałem skąd konkretnie, ale na przykład miałem przypuszczenie, że te trzy rzeczy będziemy ciągać, bo już mieliśmy mniej więcej poustawiane tematy, które tam robiliśmy, nie? Takie trochę linie. Więc to była prosta robota do zaplanowania. Ja wyjeżdżałem, ja wiedziałem, na jakim parkingu będę stał, prawdopodobnie jednym z dwóch albo z trzech. Mogłem się gdzieś umówić z kimś, jak chciałem coś tam ogarnąć sobie swoje tematy. No było to w miarę proste do ustawienia i mi to pasowało, nie? I tak jak mówię, niektórym może to nie pasować. Jeździłem na przykład na firance. Mi na firance praca Poza tym, że trzeba było trochę skakać, to mi, mi to nie przeszkadzało. Ja nie miałem z tym problemu, bo szczerze mówiąc się trochę ruszałem, a w pracy kierowcy największy problem według mnie to jest problem z utrzymaniem się w zdrowiu. Oczywiście, co bardzo polecam, można ćwiczyć, dbać o to zdrowie, jakieś przebieżki robić, wozić siłownię ze sobą. To jest jak najbardziej na plus, na propsie i to się coraz bardziej robi modne, więc to oczywiście szanuję, doceniam. Ja mam ciężko się zebrać, jeżeli o to chodzi, żeby cokolwiek zrobić fizycznie. Jestem leniwy po prostu, więc dla mnie robota, w której człowiek się rusza, jest na plus, nie? W sensie musisz wyjść, rozpiąć tę naczepę, musisz wyjść, odpiąć te dwanaście pasów i tak dalej, i tak dalej. Ja nie miałem nigdy z tym problemu, nawet jak był mróz, nawet jak padał deszcz, no taka praca, takie życie. Jedyne, co mnie wkurzało, to walka z magazynami, to mnie zawsze irytowało, czyli jakieś, nie wiem, wymiany palet, takie, że próbują, widać, że cię próbują oszukać na tych paletach, nie? Że ci próbują wmówić, że przywiozę coś innego, nie? Takie rzeczy mnie wkurz-, wkurzały. No to niestety zdarzało się i tak, nie? Ale przeważnie to wszystko się fajnie układało. Więc tutaj dla mnie bardzo fajnym tematem było, e, ciąganie firanki. Natomiast, co się może wydawać dla niektórych dziwne, nie lubiłem wywrotki, bo tam cięż-, cie-, zawsze ciężko się ładowało. E, jeszcze jak ja jeździłem parę lat do tyłu, to się przeładowywało mocno, e, te naczepy, więc wyciągało się zamiast, nie wiem, u mnie wchodziło dwadzieścia, powiedzmy osiem, ja ciągałem po trzydzieści trzy, podobno takie chodziły legendy, nie? Więc, y, ja tego bardzo nie lubiłem. I jeszcze jeżeli chodziło o nie, y, produkty tonażowe, tylko metrowe, to trzeba było kombinować w metrach, żeby to się kalkulowało. Ja tego nie lubię, nie lubię takich niejasnych, nieuczciwych sytuacji, nie? Więc to mi bardzo mocno przeszkadzało. E, I ta praca mi się nie podobała. Do tego często w brudzie, nie? W sensie, może nie jakoś mocnym, ale trzeba było wyjść w jakimś błocie, gdzieś na jakichś budowach, na jakichś takich rzeczach. To też mi nie do końca pasowało. E, a i tacho. Tam tacho zawsze dziwnie wyglądało, nie? Mm, czyli masz kolejny aspekt, nie? Dla Ciebie wywrotka może być super, bo jeżeli jesteś obrotny, lubisz sobie tam coś przykombinować, to na wywrotce to raz, że można było fajnie to wszystko ogarnąć tak, że szef był zadowolony, a dwa, nie wiem jak teraz, to było dawno temu, można było jeszcze tak zrobić, że i Tobie druga pensja wpadła, nie? Tylko trzeba było tutaj mieć poukładane, nie? Więc to niektórym pasuje i tak lubią jeździć. Ja na przykład na kontenerach, wiele osób narzeka, że to o, ciężko, tachografu nie ma. Moi drodzy, ja, zresztą możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć. Ostatnio miałem parę kontroli związanych z tacho i nic nie wychodzi, bo ja tak, ani nie mam kombinacji na tachografie, ani nie przeginam tego tachografu, ani, co może Was zdziwić, nie przyklejam. Zresztą w moim aucie nawet nie ma takiej możliwości, ale ci z Was, co zna-, znają temat, wiedzą, o co chodzi z tym przyklejaniem, nie? Ja tutaj takich opcji nie mam i możecie to wierzyć albo nie wierzyć, to już tam Wam zostawiam. I wszystko jest git, wszystko jest legal, nie? Mi to pasuje. Inna sprawa, o, stonogi, tonaże, kontenery to wiele, wiele ciągają. W tym momencie faktycznie mam ciężko, w tym momencie mam dwadzieścia sześć ton na pacer, znaczy na, nie na pacer, tylko razem z kontenerem. dwadzieścia sześć z kontenerem, ja na pusto ważę niecałe trzynaście, dwanaście sześćset, dwanaście osiemset, zależy od paliwa. No to możecie sobie to pokalkulować, nie? Na pusto w sensie sama rama bez kontenera, bo ja tak mam sterowane. No to teraz wiozę faktycznie najcięższy ten, yy, Ładunek, najcięższy ładunek. Tylko teraz znowu się pojawia pytanie, czy ja tak ciężko ciągam? No nie, trafia się, to jest taki pełny ładunek, to jest może trzydzieści procent moich ładunków, a tak to mam, powiedzmy tak, czasami wracam na pusto, czyli mam pełno pusto. Na pełno mam dwadzieścia cztery, powiedzmy, już tak uproszczając, bo trochę inaczej to liczę. Ma, na, na pełno mam dwadzieścia cztery, dziesięć albo trzy. No to macie tak, po trzydzieści procent można to rozbić, to tak można uśrednić, nie? No i to na pusto to też nie jest tak, że każdy ładunek wraca na pusto. No dobra, no nie jestem przeładowany i nie ciągam, nie ciągam jakoś strasznie ciężko, nie? Znaczy czasami ciągam, ale nie jest to, nie jest to aż tak bardzo często, jakby się mogło wydawać, nie? Poza tym ja nie ciągam tego na plecach, tylko ciągnę to ciężarówką, jakoś żyję, jakoś świat się nie zawalił, wszyscy są zadowoleni, nie? No dobra, wracając do tych pytań od młodych kierowców, nie? Bo to jest, to jest ten aspekt. Więc jeżeli chcesz się zapytać starego jakiegoś drivera, żeby ci doradził, to możesz przyjść i powiedzieć, słuchaj, co byś mi doradził na samym początku, jak poszukać jakiejś roboty sensownej, nie? To mogę ci wtedy powiedzieć, co ja uważam na ten temat. Albo jakie są twoje przemyślenia na temat, nie wiem, właśnie rodzaju takiej a takiej naczepy, nie? To ja ci przede wszystkim powiem, że nie sugeruj się tym, ale mi z naczepą taką a taką pracowało się w taki to a taki sposób. Ale pytanie, jak to jest ciągać dwudziestki? Dobrze czy niedobrze? Nie wiem, bo ja nie ciągam dwudziestek, to jest pierwsza sprawa, nie? Albo pytanie, jak się ciąga czterdziestki? No mi się osobiście bardzo fajnie ciąga, ja lubię ciągać czterdziestki. Ba, co ciekawe, ja pomimo tego, że mam naczepę czterdzieści czterdzieści pięć, czyli mogę ją rozsunąć, żeby załadować kontener czterdziestkę piątkę, to jak się okazało przy pierwszej takiej próbie, mam Scanię z krótką ramą, znaczy z krótką, no chodzi o to, że ta naczepa, którą mam, rozsuwa się do przodu, czyli w stronę kabiny. A jak ona się rozsuwa w stronę kabiny, to ja nie jestem w stanie jej rozsunąć na tyle, żeby podpiąć czterdziestkę piątkę, bo się styka z kabiną, więc z automatu jestem zmuszony e, ciągać tylko czterdziestki, z którego powodu, nie, z którego powodu tak się nie mówi. Z czego nie jestem jakoś strasznie smutny. Przepraszam, że tak troszeczkę ponarzekałem na tych, na te pytania takie yy, dziwne, tylko moi drodzy, no też musicie się postawić w sytuacji tej drugiej osoby, do której się zwracacie o jakieś pytanko. Ja bardzo chętnie podejmuję z Wami dyskusję, bardzo chętnie podpowiadam na różne tematy, na które coś tam może wiem, tylko że no te pytania muszą być konkretnie, muszą być konkret, a czasami ten konkret to jest taki rozwodniony, nie? Też szanujmy swój czas. Jeżeli chcesz konkretnej informacji, to napisz do mnie konkretnie, ja Ci konkretnie odpowiem. A takie, hej, co słychać, jak tam, dokąd jedziesz, co ciągniesz, no to nie dziwcie się, że czasami te wiadomości są zlewane, nie? No, ponarzekałem, taki dzisiaj poniedziałek, co u mnie słychać, Wam powiem za to. U mnie słychać to, że jadę na serwis, mam rozładunek w Jankach na siedemnastą, ale w Mławie mam serwis, bo mi ciągle wyskakuje usterka silnika. Jest to zdiagnozowane, wiadomo o co chodzi, jest to oczywiście czujnik związany z AdBlue. A ten czujnik pokazuje trochę inne ciśnienie niż jest w rzeczywistości i trzeba go albo wyczyścić, albo wymienić, ale że nie są takie strasznie duże koszty według szefa, stwierdził, bo to ono kosztuje około chyba tysiąc złotych, stwierdził, że trzeba go wymienić i będzie spokój, więc jadę na serwis, wymienią i będzie spokój. Co tam więcej u mnie ciekawego słychać? Nic, jeżdżę, ciągam kontenery.
I ostatnio mi go krzywo postawili i popsuli go troszeczkę, ale nie pokażę Wam, bo będzie dowód w sprawie, to nie można. I co? I zostało mi jeszcze niecałe już dwa miesiące pracy, bo się dogadałem, że kończę w kwietniu, więc w kwietniu będzie koniec. E, nic nie nagrywałem, oczywiście, że nic, bo jestem troszkę zajęty innymi sprawami i szczerze mówiąc, content mi się wyczerpał, bo wiecie, znowu nic się ciekawego nie dzieje. Jak się zwolnię i pójdę do nowej pracy, to nagram, że Kempa rzucił robotę. Jak coś odwinę, to też nagram, chociaż nie wszystko chciałbym pokazywać. A jak się nic nie dzieje ciekawego, tylko ciągle jest kilometry i, no i jazda, no to cóż mogę Wam, mogę Wam powiedzieć? Mogę e, nagrywać vlogi, e, weekly dni, tylko weekly dni, weekly vlogi, daily vlogi, Jezu, Łukasz, daily vlogi mogę nagrywać, albo weekly vlogi, czyli tygodniowe vlogi, ale szczerze, mi się już one znudziły, bo są wszystkie takie same, więc ja już ich raczej nie będę nagrywał. E, może bym poruszyć jakieś trudne tematy, takie, żebym mógł się jakoś mocniej wypowiedzieć, więc jeżeli macie jakiś temat dla Was palący, na który byście byli zainteresowani, jakie jest moje zdanie, to dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, to może coś ciekawego zaczniemy nagrywać, bo faktycznie troszkę Was zaniedbałem. Dobra, ponarzekał Kempa, jak zwykle. Dzięki Wam w takim razie za to, że byliście, że porozmawialiście sobie ze mną. Tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć.